Dojechaliśmy, zaczynamy wakacje. Tak wygląda nasz pokój. I pierwszy raz w życiu wzięliśmy pokój z basenem. Ciekawa jestem, jak nam się to sprawdzi. Wcześniej się bardzo tego bałam. No, tu mamy taką fajną strefę. Patrzcie na to. Dzień dobry, tak w ogóle. To jest nasze miejsce na kilka najbliższych dni. Jesteśmy już na Krecie. Leciliśmy z Wrocławia, lot bardzo krótki, 2,5 godziny. Więc spaliśmy, bo leciliśmy w nocy, nawet nie wiem, kiedy to zleciało. Wszystko świetnie zorganizowane. Po raz kolejny jesteśmy z wakacje.pl, bez żadnych zastrzeżeń. Właśnie jak podróżujemy z dzieciakami, to chyba jednak wolimy mieć wszystko zorganizowane, też podane pod nos, śniadanie, przekąski, obiady, kolacje, animacje, atrakcje. Fajny hotel, myślę, że wybrałam. Taki inny, spokojny. Myślę, że każdy tutaj z nas znajdzie coś dla siebie. Na stronie wakacje.pl znajdziecie oczywiście mnóstwo różnych kierunków. Ja sama, siedząc nad Kretą, spędziłam ładnych kilka godzin, żeby ostatecznie wybrać hotel, bo też było dużo fajnych i trzeba było podjąć ostateczną decyzję. Z wakacje.pl na urlopie jesteśmy po raz kolejny. Na pewno byliśmy razem na Cyprze, Turcja, Zanzibar, Rzym jako taki city break. I naprawdę Wam polecam. Mamy to sprawdzone, przetestowane i zawsze bez żadnych problemów.